Siemanko wszystkim, z tej strony Migao, no i w tym odcinku na tym kanale chciałbym wam jak zawsze przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych nowości oraz zmian prosto z świata Fortnite. No ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pamiętajcie o tym, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz bez większego przedłużania i przynudzania przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, czyli oczywiście do kolejnych nowości prosto z świata Fortnite. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, dosłownie za każdym razem, gdy do gry Fortnite trafia jakiś nowy sezon lub też jakaś ogromna aktualizacja, to przez następne kilkanaście dni dostajemy dosłownie ogrom różnych ciekawych informacji, które albo informują nas o zmianach na wyspie lub zmianach w rozgrywce, albo o jakimś wydarzeniu lub nagrodach, które gracze będą mogli zdobyć całkowicie za darmo. Ostatnio na kanale poinformowałem was o darmowych nagrodach, w których wspomniałem o ciekawym wydarzeniu, jakie niebawem pojawi się w grze, a co więcej przedstawiłem wam kilka bardzo ważnych informacji na temat planów twórców gry na naprawę wbijania poziomu w obecnym nam sezonie, ponieważ temat ten przez ostatnie kilkanaście dni był bardzo popularny, a twórcy gry naprawili tylko kilka tych problemów. Jak się jednak okazuje, w plikach gry nadal skrywa się mnóstwo, ale to dosłownie mnóstwo różnych ciekawych rzeczy i dokładnie Shina, czyli jeden z popularniejszych leakerów z Fortnite'a, dał nam ostatnio całą listę przedmiotów, których nadal nie ma w grze, a o których wiemy, i co najciekawsze, lista ta zawiera dokładnie 10 podpunktów, z których możemy dowiedzieć się, jakie rzeczy niebawem zawitają na wyspę. Cały ten temat zacznę sobie od szybkiego sprostowania, kiedy te wszystkie rzeczy mogą w ogóle trafić do gry i czysto teoretycznie szansa na pojawienie się tych przedmiotów jest dosłownie po każdej, czy to małej aktualizacji zawartości, czy to też dużej aktualizacji i w tym sezonie tych dużych aktualizacji będzie aż 5, czyli do aktualizacji 21.50 i to właśnie w nich do gry trafią wszystkie te rzeczy wspomniane w tym poście. Na samym początku, żeby zacząć cały ten temat, musimy powrócić do zwiastunu obecnego nam sezonu, na którym zostały przedstawione nowości, jakie miały zawitać do gry zaraz po starcie nowego sezonu i co ciekawe, na tym zwiastunie pojawiły się dokładnie dwa przedmioty, których nie ma jeszcze w grze i mowa tutaj o rękawicach z kotwiczką, które na zwiastunie użył Indiana Jones, oraz wyrzutnia pił, która została przedstawiona na samym początku zwiastunu. Obydwa przedmioty, czyli ta rękawica z kotwiczką i wyrzutnia pił, trafią do gry po jakiejś najbliższej aktualizacji, a tylko dlatego, że przedmioty te pojawiły się na zwiastunie sezonu i zazwyczaj twórcy gry nie zwlekają z dodaniem takich przedmiotów do gry i już wam mogę powiedzieć, że te rękawice z kotwiczką trafią na wyspę mniej więcej w tym samym momencie, co publikacja ukrytego skina karnetu bojowego. A tylko dlatego, że na zwiastunie obecnego sezonu to właśnie Indiana Jones trzymał tą broń i pokazał nam, jak dokładnie ona działa, dlatego też w jej przypadku są dwie bardzo ciekawe opcje i pierwsza z nich to to, że rękawice będą zwykłym przedmiotem na wyspie, dostępne przykładowo w skrzynkach, albo będą występować w jednej sztuce jako mityczny, specjalny przedmiot od Indiana Jones, który stanie na wyspie jako nowy NPC. Jak ktoś jeszcze nie wie, to Indiana Jones w momencie, gdy trafi do odblokowania dla wszystkich graczy jako ukryty skin karnetu bojowego, pojawi się też na mapie mniej więcej w tej okolicy, ponieważ tutaj pojawił się na zwiastunie i gracze będą mogli spotkać go na wyspie, a same rękawice albo będą do kupienia u niego w wersji złotej, albo dostępne po zlikwidowaniu w wersji mitycznej, albo po prostu w skrzynkach na wyspie. Co do tej drugiej broni, to przy niej nie mamy już aż tak dużej ilości informacji, ponieważ poza tym, że sama broń ma być głównie używana do niszczenia struktur na wyspie, co zostało przedstawione na zwiastunie Sezonu trzeciego, to dodatkowo nic o niej nie wiemy, ponieważ z tego, co mi się wydaje, nadal w plikach gry nie ma plików, które odpowiadają za dokładną statystykę tej broni oraz nie ma też jej modelu graficznego. Dalej za to w jego poście pojawiły się informacje na temat motocykli, jakie mają pojawić się w grze, ale ten temat przedstawię wam bardziej na specjalnym filmie odnośnie kolejnej aktualizacji, ponieważ w nim mam jeszcze kilka bardzo ważnych szczegółów, a dalej mamy informacje odnośnie letnich desek surfingowych, które mają pojawić się w grze, co ciekawe już po nadchodzącej nowej aktualizacji 21.10. Ten temat jest prosty do wytłumaczenia i deska trafi do gry z okazji letniego wydarzenia i miejmy tylko nadzieję, że twórcom gry nie przyjdzie do głowy dać deskę surfingową na paliwo, ponieważ jak możemy zobaczyć, teraz dosłownie każdy dostępny pojazd na wyspie albo zawiera energię, albo zawiera paliwo, więc miejmy tylko nadzieję, że w momencie dodania ich do gry twórcy nie wpadną na bardzo mądry pomysł i nie zrobią ich na energię bądź paliwo. Z kolejnych rzeczy, które pojawiły się w poście od Szyny, to nowa pompa, jaka ma pojawić się w grze i mowa tutaj o przeciążonej pompie, która została tutaj wymieniona, ale w tym przypadku nie wiadomo do końca, o jaką pompę chodzi, ponieważ jest tutaj tylko wzmianka odnośnie jakiejś pompy i od razu zaznaczę, że nie jest to ten sam wyciek co przed sezonem z nową pompą, ponieważ tamten wyciek dotyczył nowej pompy, która jest już dostępna w grze. Dlatego też tego tematu na razie wam tutaj nie rozwinę i przedstawię wam go dopiero bardziej, jak po jakiejś aktualizacji pojawi się więcej informacji na ten temat, a kolejnym przedmiotem, który co ciekawe też pojawił się na zwiastunie w tym samym momencie co przedstawienie wyrzutni pił, to w tle tego zwiastunu mogliśmy zobaczyć, jak jedna z postaci z wyspy rzuca stary przedmiot z gry i mowa tutaj o złomoszczelinie. Jest to przedmiot, który po wyrzuceniu tworzy nad tym miejscem wyrzutu rifta, który zrzuca jakąś strukturę z wyspy, przykładowo samochód, dinozaura, oczywiście tą wielką figurkę, kotwicę lub dosłownie co innego, a sam przedmiot nie był aż tak dobry, ale szczerze mówiąc teraz bardzo się on przyda w momencie, gdy przeciwnik chowa się w metalowych ścianach, ponieważ on nie ma jak uciec, a złomoszczelina niszczy to wszystko na raz. Dlatego też dodanie tego przedmiotu uniemożliwi wszystkim kamperom w boksach kampienie się, żeby tylko przetrwać do samego końca meczu lub uleczenie się podczas walki, ponieważ jest to mega irytujące, a do tej pory poza granatem uderzeniowym nie ma innego przedmiotu, który naraz rozwaliłby metalowego boksa znajdującego się na wyspie. Dalej za to w poście od Szyny pojawiły się informacje na temat D-Blocka 2.0 i ten temat rozjaśnili nam bardziej twórcy gry i mowa tutaj o budowaniu nowych wykrzywionych wież, co robimy razem z widzami na live, dlatego jeżeli chcecie nam pomóc w ich odbudowie i może pojawicie się przy tym na tym banerze na głównej wyspie, to zapraszam was na live, który są codziennie około 20, 21 na tym kanale. Pozostałe dwie nowości to przedmioty powiązane ze Star Warsami i mowa tutaj o blasterach oraz o mieczu świetlnym od Darth Vadera i przedmioty te pojawią się w grze dopiero w późniejszym czasie sezonu, ponieważ skin Darth Vadera jest jako skin za setny stopień i zanim gracze normalnie go odblokują, minie dość sporo czasu, a wcześniej twórcy gry nie odblokują tych przedmiotów bezpośrednio w grze. No i jak sami mogliście usłyszeć, są to wszystkie przedmioty, które nie trafiły jeszcze do gry, a zostały wymienione przez Shinę i jeżeli jakiekolwiek z tych rzeczy trafi na naszą wyspę po jakiejkolwiek aktualizacji, to ja od razu nagram dla was odcinek, w którym przedstawię wam informację o tym przedmiocie, o ile wy teraz w komentarzach pod tym odcinkiem napiszecie przedmioty. Jeżeli serio zobaczę dużo komentarzy o takiej treści pod tym odcinkiem, to jeżeli po jakiejś aktualizacji pojawi się któryś z tych przedmiotów, ja nagram dla was kolejny odcinek na kanale o takiej tematyce, no i przy okazji każda osoba z takim komentarzem pod tym odcinkiem dostanie ode mnie serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nowych przedmiotów, które jeszcze nie pojawiły się w grze, a już je znamy po starcie nowego sezonu trzeciego.
Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami będę informował was na bieżąco w kolejnych moich odcinkach na tym kanale, tak więc też nie zapomnijcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś bardzo ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałby mi je przedstawić, żebym ja mógł je wam przedstawić na kolejnym odcinku na kanale, to wszystko podsyłajcie na mojego Discorda bądź Instagrama, a linki do nich macie w opisie tego filmu. No i przy okazji w komentarzach pod tym odcinkiem dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych przedmiotach, które nadal nie trafiły na wyspę i na jaki przedmiot z tych tutaj wy czekacie najbardziej. No i co, na sam koniec tego oto filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, jak i pamiętajcie też o tym, że jutro o godzinie 11:05 na tym kanale pojawi się nowy odcinek z Fortnite'a, a ja wam dziękuję za oglądanie tego oto filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na tym kanale. Yo!